Hej, tu Droga Duszy. Słuchajcie, chciałabym dać wam, wam dać takie przesłanie od waszej duszy. Taki, ponieważ miałam takie ciekawe, dziwne zdarzenie. I tak mnie naszło, żeby w związku z tym dać wam przekaz od waszej duszy. I wyobraźcie sobie, że zaczynałam to robić, tasować karty i za każdym razem, ponieważ chciałam zrobić to po kolei, za każdym razem, kiedy yy, myślałam, że chcę to zrobić dla barana, w myślach wychodziło mi dla byka. Dlatego yy, to przesłanie będzie pierwsze dla byka. Widocznie po prostu musi do kogoś trafić yy, spod znaku byka. Jest was naprawdę wielu, ale no, pewnie do kogoś musi trafić, a może do kilku osób. Dlatego pewnie tak byk ma być pierwszy po prostu. No i wyszło dla byka. Słuchajcie, będzie przesłanie od duszy dla byka. Zaczynamy. Wrócę. Czy wy mnie widzicie? Chyba wy widzicie. Co wasza dusza chce wam przekazać? Mamy smutne myśli, mamy twórca i motywator i podróżnik i mamy duchowy ewolucjonista. Słuchajcie, jesteście wzywani do tego przez waszą duszę, abyście uwolnili się od starych wzorców, które są przyczyną waszego smutku, jakichś starych schematów. Jakieś stare smutki mają wpływ na wasz sposób myślenia, a waszą myśl pragnienie uwolnienia się od tych starych wzorców właśnie. Więc właśnie jesteście do tego, do tego wzywani. I działacie krok po kroku. Wasza dusza was wzywa, aby nie działać na hura, tylko krok po kroku, aby uzyskać równowagę, stabilność. I jeżeli jest taka sytuacja energii trzeciej, rozwiązujcie w waszym związku, to, to rozwiążcie tą kwestię, bo to nikomu nie, nie, nie służy, to źle na was działa w jedną albo w drugą stronę. W każdym razie musicie coś z tym zrobić, cokolwiek, ale coś z tym musicie zrobić. Dobrze, jesteście... Wczujcie się. To jest taka wasza pomoc, taka, jaka, taka podpowiedź od waszej duszy. Wczujcie się w energię rydwanu. Tu nie działajcie, wzywani jesteście do tego, żeby zrobić to no, sukcesywnie, powoli, krok po kroku. A dalej macie, macie wczuć się w tą energię rydwanu i to jest twórca, motywator i podróżnik. I nadchodzą Nadchodzą zmiany i czas działania. Musicie zacząć coś, coś zmieniać w swoim życiu, dokonywać zmian. Mogą to być zmiany w karierze, yy, wprowadzajcie twórcze pomysły i projekty w ruch. Yy, I potrzebujecie takiej stabilnej bazy, w której będziecie te swoje projekty przemyśliwać, yy, przemyślać, chyba tak, przemyślać, yy, która pomoże Wam tworzyć. Wasze decyzje są, po, po, znaczy Wy podejmujecie decyzje, wymaga to od Was wiele czasu, o może tak, to podjęcie jakiejś decyzji, ale z łatwością będziecie przechodzić na, na wyższe po-, poziomy. Także nie, nie bójcie się podejmować tych decyzji, bo to Wam pomoże wzrosnąć. Jak będziecie osiągać jakieś wyższe stany świadomości, będziecie się rozwijać. A żeby się rozwijać, musicie porzucać te stare wzorce. Do tego jesteście wzywani. I właśnie w tej karcie yy, Rycerza Buław yy, jesteście wzywani do... To jest taki duchowy ewolucjonista. Do tego, żeby ewoluować, żeby wzrastać. I zachodzą w Was zmiany. Ewolucja na takim głębokim, podstawowym, podstawowym poziomie. Wyzbądźcie się starego postrzegania. Wypalcie wszelkie ograniczenia i przeszkody, bo macie przygotować miejsce na nowe i szersze rozumienie i duchowe narodzenie. Po prostu wy musicie przejść jakąś odnowę duchową. I do tego jesteście wzywani, dlatego musicie te stare wzorce porzucić. Te stare sposoby myślenia, które już się nie sprawdzają. Jest coś nowego, jakby nowa epoka się dla Was tworzy. I mam tu dla Was z wyroczni jedną kartę. To jest o ta karta Starseed. Widzicie? I ta karta, ta karta mówi: odpuśćcie. Odpuśćcie. I teraz do przemyślenia. Odpuśćcie mechanizmy kopiowania, uzależnienia. Przyjmijcie przeznaczenie i wpuśćcie do siebie Boga, siłę wyższą po prostu. I tu jest, widzicie, nie kopiujcie, bo to jest cały czas cykl, który się nie kończy. Bo ten cykl, jeżeli nie przestać, nie przestaniecie kopiować tego, on się nigdy nie skończy. Nie wejdziecie nigdy w nic nowego, chyba że no, siła wyższa tak już się zdenerwuje, że Może źle powiedziałam. No ale dobra, niech będzie. Że będzie widziała, że musi zaingerować, bo, bo wy jesteście jak w matni, ale nie, nie pozostawajcie w takim, takim obiegu zamkniętym. Musicie ewoluować. Do tego jesteście wzywani. I jest to takie pytanie, słuchajcie, ja wezmę to pytanie z książeczki. I to jest tak. Gdzieś to było. Dlaczego trzymasz się czegoś ze strachu, że nic nie przyjdzie na to miejsce? Dlaczego? To musicie sobie zadać sobie takie pytanie. Dlaczego się trzymacie i powtarzacie ciągle ten cykl? Nie kopiujcie starych wzorców. Dusza Wam mówi, nie kopiujcie starych wzorców. Świat Wam mówi, gwiazdy Wam mówią, nie kopiujcie starych wzorców. Nie trzymajcie się tego, co Wam nie służy. Bo cykl będzie się powtarzał bez końca. Wasza dusza nie będzie mogła wejść na wyższy poziom świadomości, po prostu nie będziecie mogli się rozwinąć. Bo to, co już, to co znacie, to co, to co wypracowaliście, to co od zawsze stosujecie, to już się nie sprawdza. To nie jest dla Was. Także przemyślcie to, dlaczego trzymacie się czegoś ze strachu, że nic nie przyjdzie w to miejsce, jeżeli to porzucicie. Widzicie? Przerwijcie ten cykl. Akurat to się pięknie, jak wzięłam tą kartę, z tym skomponowało, także wasza dusza bardzo silnie do Was mówi. Przerwijcie tą matnię, ten cykl. A wejdziecie na wyższy poziom i wszystko się zmieni. Także dałam Wam do myślenia. Widocznie naprawdę ktoś musiał to usłyszeć. Nie wiem, kto z Was, ale niosę moc ciepłej energii i trzymam kciuki za pozytywne myślenie i wyrwanie się z jakiegoś jednego cyklu, który ciągle powtarzacie, a który Wam naprawdę nie służy. Buziaki, papa i do następnego.